Dziś krótko o piankach do narzędzi Tool Control System, systemu szybkiej kontroli kompletności i ochrony narzędzi. I tym, co zyskujesz, decydując się na nie. Przede wszystkim ład i porządek na swoim stanowisku pracy, co zwiększy komfort, bezpieczeństwo oraz wydajność procesów każdego dnia. Oszczędzasz czas. Ten, który poświęcałeś do tej pory na szukanie narzędzi, teraz możesz zainwestować w sprawy istotniejsze. Każde narzędzie ma swoje stałe miejsce oraz symbol, a jego brak dostrzeżesz już na pierwszy rzut oka. A to dzięki dwukolorowym piankom polietylenowym, z których moduły TCS są wykonane. Odpowiednia ochrona podczas przechowywania przedłuży żywotność Twoich narzędzi. Z naszymi modułami TCS bezpiecznie przetransportujesz swoje narzędzia, nie narażając ich na uszkodzenia, zniszczenia, działanie czynników zewnętrznych czy zagubienie. Moduły Tool Control System realizujemy w różnych kształtach, rozmiarach i grubościach. Od niewielkich walizek po naprawdę pokaźne gabloty narzędziowe. Kolory, na jakich bazujemy, to niebieski, zielony, żółty, czerwony, pomarańczowy oraz do projektów dla przemysłu spożywczego kolor biały. Jesteśmy otwarci na Wasze propozycje, dlatego zdarzają się również realizacje w kolorze różowym.